Cześć. Mamy wszystko ładnie poukładane, wyrównane cele. Były niewielkie rozbieżności. Teraz już wszystko mam tak, jak się należy, czyli trzy sześćdziesiąt cztery, trzy sześćdziesiąt cztery. Wszędzie mam jednakowe wartości. Poprzyklejane izolatory na biegunach plusowych, czyli tak, minusy, plusy, minusy, plusy, minusy, plusy na plusach. Poprzyklejane izolatory. Tak jak wcześniej mówiłem, jest to konfiguracja trzynaście S trzy P, co będzie nam dawało około ponad dziesięć amperogodzin. Mam już nacięte tutaj blaszki i za chwilę będziemy zgrzewać. Dobra, teraz muszę tak podłączyć sobie zgrzewareczkę. Już widzę, że będę musiał sobie tutaj końcówki tych elektrod podczyścić iglaczkiem. Dobra, damy tutaj tak. No dobra, spróbujemy. Teraz tak się jakoś ustawić, bo te kable mam grube, a krótkie. I to nie jest zbyt wygodne. No to lecimy od głównego minusa. Te blaszki to kurczę mam trochę tutaj takie za szerokie. Ja muszę jakiś wkrętaczek sobie przynieść. One są odrobinę za szerokie tutaj. No dobra, zobaczymy. To jedziemy z pierwszym zgrzewem. Ciut chyba za duży mam ten prąd. Albo czas. Dobra, zrobimy tak. Jeszcze troszeczkę mniej.
O, teraz by było. Dobrze, na razie dam po cztery zgrzewy. To idziemy plusy teraz. No ewidentnie blaszka jest trochę za szeroka. Albo szczeliny za małe. Mam wszystko rozgrzebane, a tu zaczyna grzmić. O, nawet żona mnie ostrzega. <laughs> Zobaczyła, że nagrywam, od razu się schowała. Dobra, tu już mamy porobione to, co mieliśmy wcześniej, czyli pozgrzewane wszystkie sekcje, tak zwane cele. B M S przykleiłem sobie na taką taśmę dwustronnie przylepną. Dwa paseczki, jeden tutaj paseczek, o, jeden tu, drugi tu. Tu jest przyklejone. Tu wchodzą wiązki naszych przewodów, które będziemy łączyć z poszczególnymi celami. Wiejskie klimaty. Piły, psy i kosiarki. Dobrze, mam nadzieję, że będzie cokolwiek słychać. Albo podłączę mikrofon. Nie wiem, czy może coś to da. To jest właśnie taka na wsi, jak to mówią, cisza i spokój. Nic bardziej mylnego. Dobra, tu mamy przewód, tutaj sobie przyczepię. Albo tutaj przyczepię do stołu, będzie bliżej zawsze ten mikrofon. Dobra, może będzie słychać. Dla tych, co już składali baterię, wiedzą, o co chodzi, no to mogą sobie przewinąć. Albo mogą zostać, oczywiście. Nikogo nie wyganiam. Yy, mogą zostać i ewentualnie mnie później w komentarzach poprawić. Dobrze, pokażę, o co chodzi. Drugą stroną, żeby nie zrobić zwarcia, bo jakbyśmy teraz tutaj dotknęli plus, tu jest minus, a tu jest plus, no to oczywiście by nastąpiło zwarcie.
Tu mamy pierwszy biegun, główny minus. I są połączenia, trzynaście jest połączeń szeregowych. Czyli tak, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus. Nie wiem, czy to w kadrze uchwycę. Plus, minus, plus, minus, plus, minus. Tutaj te trzy minus i tu następnie te trzy plus. I to są połączenia yy, trzynaście, trzynaście połączeń szeregowych i po, czyli trzynaście S i trzy P. trzy P, czyli równolegle. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I tutaj tak samo. Tu z boku mam raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Minusy są te bez izolacji. Plusy są tutaj z tą izolacją z tego preszpanu naklejone. Te zielone. O tutaj. Co druga sekcja. Tu już mam kable przylutowane, przewody, bo wykorzystałem B, B M S. Ojejku, jeszcze mój pies się musi odezwać. To jest tak zwana bur-, burkomania. Jeden pies zaszczeka na wiosce i wszystkie szczekają. Nie wiedzą do czego, ale szczekają. Tu już mam przewody przylutowane, to jest... No nie da mi, nie da mi powiedzieć. Łatka! Nie powiem do budy, bo nie mam. Łatka do salonu. B M S jest trzydziestopięcioamperowy, czterdzieści osiem woltów z możliwością balansowania cel. Nie kupujcie tych najtańszych, są takie o połowę mniejsze, maleńkie takie B M S-iki, yy, bez możliwości balansowania. Zanim kupicie, zawsze zorientuj-, zorientujcie się, czy jest, yy, B M S wyposażony w układ balansujący całą baterię, czyli będzie pilnował, yy, żeby było równe napięcie na poszczególnych celach. Równe, no mniej więcej jednakowe. A więc tak, a tutaj mam też taśmę dwustronnie przylepną. Tu już od-, odkleiłem ten papierek, tu jest jeszcze nadal papierek. I potem poprewa-, poprowadzę sobie przewody, żeby po prostu nie latały tu po całości. Więc co, zaczynamy od głównego minusa. Tu mamy, z tej strony jest główny minus, a tu z tej strony nam wyszedł główny plus tu. Czyli zaczynamy od głównego minusa, zawsze główny minus zaczynamy od tego przewodu. Pierwszy przewód czarny. Ale żeby to zacząć, to ja muszę sobie... O, nie wiem, czy słychać, jak grzmi. Przynieść lutownicę, tylko nie wiem, czy jest sens, jak zaraz lujnie. Dobra, idę rozstawić sobie lutownicę. O, zaczyna coraz bardziej wiać. A z reguły tak jest, zanim, zanim nastąpi burza, to najpierw wzmaga się wiatr. Oby tak nie było. Zanim zacznę jeszcze lutować, to pokażę, tu jest ważna sprawa. Przewody, o te właśnie przewody będą wyprowadzone tutaj do tych czopów. A te czopy Będą się łączyły tutaj z tymi gniazdami, czyli w ten sposób. Wkładamy. Tu jest, tu jest taki zamek. W momencie, gdy zamkniemy, to nam się łączą te, te oto czopy z tym gniazdem. I tutaj cała bateria będzie umieszczona w środku, będzie przykryta tą pokrywą. I te przewody będą tutaj podłączone do tych, do tych właśnie mm, wypustek, tak to nazwę. Tu jest też taka wypustka na plus i minus do bezpiecznika, bo tu w tym miejscu jest bezpiecznik schowany. Plus tu jest maleńki układ na U S B, żeby można było sobie tam komórkę podładować czy, czy cokolwiek. I to nam przekształca napięcie z naszej baterii na napięcie pięć chyba voltów. Nie jestem, nie, nie, nie pamiętam dokładnie, ale chyba pięć voltów, czy zero przecinek pięć, czy zero przecinek osiem ampera, coś takiego, ale na pewno nawet chyba nie amper. W każdym razie to jest, to jest układzik, który będzie ewentualnie, z którego ewentualnie będziemy mogli sobie podłączyć, no tam nie wiem, telefon komórkowy na przykład. I jeszcze tutaj są dwa przewody, czarny, czerwony, czyli plus minus. Tu są do, do tego wskaźnika naładowania baterii. To jest taki poglądowy, bo on nie jest zbyt dokładny, dokładny, ale można orientacyjnie zobaczyć mniej więcej jaka, jakie jest napięcie. Plus jeszcze tutaj są trzy czopiki. Oczywiście wykorzystamy, wykorzystamy tylko dwa, minus i plus, na podłączenie tutaj gniazda do ładowarki naszej baterii. Dobrze. Nie wiem, czy to w ogóle widać w kadrze, czy nie widać. Żebyście wiedzieli, żebyście widzieli, co ja tutaj kombinuję. Tak. Nieraz człowiek coś robi, później wrzuca na YouTube'a ten film, patrzy, a tu kompletnie nic nie widać. Dobrze, to zaczniemy od tego czarnego. Przestali trochę hałasować, to przemieszczę mikrofon w inno, inne miejsce, bo mi tutaj nie bardzo pasuje. Jak tu się rozlokować na tym moim stole roboczym? Tak. Na razie damy tak, dobrze, ten czarny. I czarny, tak jak mówiłem, polecimy sobie, dam go od spodu, o tak. On nam tu pójdzie do głównego minusa.
Obcinaczki. Dobra, tak tyle obetnę. Nożyk jakiś, gdzie ja tu mam nożyk? Zawsze mam taki bajzel, a jest. Że nigdy nic nie mogę znaleźć. Ale to ja już tak mam. Dobra. Są przewody takie cieniuśkie, kurczę, jak włosek. Trzeba uważać, żeby ich nie poprzecinać. Dobra, pobielimy sobie ten przewód. O, grot też usyfiony cały. O, chyba będzie po filmie. Ale może i dobrze, wtedy zrobię dwie, dwie części. Nie będzie taki długi, przynudnawy. Tak, tak, tak. I go damy sobie tu. Dobra, bo muszę teraz tutaj pobielić. W tym miejscu, jak się lutuje, to jest zawsze gorzej niż na plusie, bo na plusie to jest taka odstająca blaszka i ona tak nie przejmuje ciepła. A tutaj cał, całe ciepło jest przejmowane na budowę i trzeba dość, dość mocno to grzać, żeby, żeby nam w ogóle chwyciło. Chwyci tyle, że trzeba będzie trochę to pogrzać. Albo nie, no przecież po co? Nie muszę tutaj, dam tutaj. Co ja wam za bzdury opowiadam? O, tu damy i będzie ok. Nie trzeba nic kombinować. Jak tu po skuśce puścimy. O, będzie dobrze. Tylko mi jakoś tak nie po ręku. O, tak w ten sposób. No i dobra. Jeden przewodzik mamy już tu przylutowany. Tu zawsze najlepiej sobie zostawić troszeczkę luzu, nie żeby nie było to wszystko napięte jak struna, bo jak będziemy chcieli wyczepić tą wtyczkę z wiązkami przewodów z B M S a, to żeśmy mieli luz, żeby fizycznie można było włożyć i wyciągnąć. I teraz jedziemy następny przewodzik. Następny przewód, czyli tak czarny, ten pierwszy, mamy już go podłączonego tutaj pod główny minus. I następny przewód, czyli ten pierwszy czerwony, będzie szedł tu, w tym miejscu. I on już będzie nam balansował tutaj cele. Czyli puścimy sobie go w ten sposób. Dobra, tyle starczy.
Pobielimy i w tym miejscu tak samo pobielimy. Tak. I tu go cyk. Jest przylutowany. I kolejny przewód. To już będzie drugi czerwony. Idzie w te miejsce. I tak samo musimy pobielić. Wystarczy do tego taka zwykła lutownica transformatorowa. Też go damy pod spodem. To jest taka plątanina. Może się wydawać to skomplikowane, ale naprawdę za pierwszym razem to się wydaje skomplikowane. Później to już będziecie robili baterię seryjnie, zarobkowo. Dobra. A właśnie, jeśli chodzi o zarobki. Dostaję dość dużo takich yy, czy zapytań w komentarzach, czy ludzie piszą do mnie maila, czy dzwonią. Raczej nie staram się nie, nie udostępniać swoich yy, danych pod względem yy, no maila czy, czy numeru telefonu, bo mam takie przykre doświadczenia. Wiadomo, ludzie są różni na tym internecie. Yy, ale oficjalnie mówię, nie zajmuję się tym zawodowo. Ja tego, tego nie robię zawodowo, z tego nie żyję. Pracuję normalnie na, na etacie. Jak to można nazwać etatem? No w każdym razie jako spawacz. I akurat no już mam ostatni, ostatni mam w, w, tydzień urlopu. Od poniedziałku do pracy. Ale generalnie nie zajmuję się tym zawodowo, bo niektórzy do mnie piszą: panie, mam tam rower, ile by to kosztowało? <laughs> Nic by nie kosztowało, bo po prostu tego nie robię. Nie, nie zajmuję się tym zawodowo. Te filmiki właśnie po to między innymi robię, żebyście mogli sobie sami, sami to zrobić. Ostatnio dostałem y, telefon od jednego ze słuchaczy, z widzów. No i też tam mówi, żeby mu zrobić... A, silnik miał. No i proponował mi tak przez telefon, żeby mu naprawił y, silnik, przekładniówkę. I ja mu mówię, że no słuchaj kolego, tam na tych filmach wszystko jest pokazane, po prostu zrób tak, jak jest tam na, na którymś z tych filmów pokazane i będzie chodziło. No i, i ten człowiek mówi, a ja nie mam yy, warunków, nie mam gdzie, nie mam jak. Moje zdanie jest takie, jeżeli ktoś chce zrobić, to nie ma problemu, jakie tam trzeba mieć warunki. Ja mu mówię w ten sposób, miałem kiedyś malucha, zresztą miałem tych maluchów trzy, o, jak grzmi. Miałem malucha, zepsuł mi się ten maluch, silnik konkretnie, to go w kuchni wziąłem ceratę, dosłownie taką jak się na stoły dawało, ceratę na, na podłogę i tego malucha do śrubki rozebrałem, malucha, to ten silnik rozebrałem do śrubki na, na tej ceracie, na podłodze w kuchni, skręciłem, wrzuciłem w malucha i maluch chodził, a co dopiero taki silniczek, on jest takiej wielkości, no to można, jak to się mówi, na kolanach zrobić. No i niestety odmówiłem, powiedziałem, niech, niech robi, jeżeli będzie miał y, jakieś problemy, to ewentualnie niech dzwoni. Przyślę jakieś zdjęcia, rozbebeszy go, przyślę zdjęcia, co mu tam nie gra i ewentualnie, jeżeli będę w stanie, bo ja też wszystkiego nie wiem, tak samo się uczę jak i wy, to wtedy mu pomogę, ale generalnie nie robię tak, takiego typu usług. Czy baterii, czy... No nie robię, no już parę, parokrotnie mi się zdarzyło, ale to na zasadzie jakiś tam kolega kolegi i ktoś, kto jest na miejscu, nie, nie na zasadzie naprawy korespondencyjne, że ktoś tam jest z Wrocławia, ja mam jakąś paczkę od kuriera odbierać, zrobić, później kurierem znowu wysyłać. Po prostu tego nie robię. Dobra, idziemy następną. Artur, ty gadasz, gadasz, tu burza nadchodzi, a robota w lesie.
I prawdopodobnie nie zrobisz, tak mi się wydaje. Dobra, to już będzie raz, dwa, trzy. Tak, trzeci. Trzeci przewodzik idzie tutaj. I damy go tak. I to będzie chyba ostatni. Bo tu się wiatr wzmaga. Jak zara pierdyknie, to mi wszystko tu zamoczy. I tak zrobimy, moi kochani widzowie. Także filmik będzie podzielony na dwie części, bo nie zdążymy. Już ostatni przewodzik jedziemy. Jeszcze poprawię. Mi się tak nie bardzo to podoba. O, teraz. Jak to Kaszubi mówią, teraz to jo. No i dobrze. Zwijam Majdan. Pokażę wam, bo może nie wierzycie. Jaka tu sina chmura jest nade mną. O, i to zaraz rypnie na mnie. A więc do następnego razu. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji, a stałych widzów do kolejnych odwiedzin. Cześć! No i popatrzcie, jakie miałem wyczucie. Tylko zdążyłem sprzątnąć, kubek tylko został. I co się robi? A to się dopiero zaczyna.